Cześć, tu Staszek, czyli Wiatr z Gorzowa. Witam serdecznie na wiadomościach z Gorzowa i chyba tak to będę nazywał, bo coś tutaj przedstawiam, o czymś opowiadam, o czymś wam mówię, więc taki cykl może wiadomości z Gorzowa. Ja mam oczywiście zapach pysznej kawy i smacznej kawy oraz trochę, jak tego chyba teraz nie widać, odrobinę ciasta. Moi drodzy, chciałem powiedzieć, że dobrze się dzieje. W mojej kwestii, nawet bardzo dobrze. Trwają pewne czynności, moi drodzy. Już ustaliliśmy rzeczy najważniejsze. Mamy złodzieja, który mi te billboardy ukradł. Czym się motywował, to będzie wszystko łatwo wywnioskować z faktu, kim jest. Dla kogo pracował lub pracuje i w ogóle jak się nazywa, ale o tym trochę po tym, bo tego wymaga w tej chwili cisza. Cisza, po której to już będę mógł wszystko ogłosić, że słuchajcie, mamy. Mamy gościa, który mi to ukradł. Wiemy, z jakiej grupy się wywodzi społecznej, wiemy, z kim przyszedł na tą landsberską renetę i wiemy też, po co przyszedł. No niestety nieładnie jest brać cudze mienie, a tym bardziej też brzydko jest być blisko ludzi, którzy na prawo i lewo mówią, że są demokratami, tak? Że to jest partia demokratyczna, taka obywatelska, rzekłbym. No, a tutaj się okazuje, że jakby brak zrozumienia do tego, że ktoś może mieć inne zdanie, ktoś może prowadzić jakiś apel, jakieś podpisy na przykład zbiera i, i wtedy się zaczyna. No u mnie, jak wiecie, się zaczęło telefonami do policji, była interwencja wielokrotna. No efekt psychologiczny jest taki, że na dziś, no widzę po naszym tutaj, naszych mieszkańcach, że ludzie się boją, boją się jeszcze bardziej, boją się być skojarzeni z moją osobą, co jest bardzo przykre. I widzę też, że te działania wszelakie przeciwko mojej osobie odnoszą negatywny skutek dla mnie, ale pozytywny dla tych, którzy to zlecają i którzy to robią. Jak się dowiedziałem na policji, nie dowiemy się, kto dzwoni sobie na policję i tu zgłasza jakiś temat łamania prawa przez moją skromną osobę i twierdzi, że aby to są zdjęcia jakieś obsceniczne, albo coś tam się dzieje bardzo niedobrego i trzeba wprost i szybko interweniować. Moi drodzy, tutaj w tej kwestii policja niestety, ale trzyma cenzurę i nie ujawnia, kto te telefony wykonuje i czy poniósł konsekwencje, bo jak wiecie, domyślacie się pewnie, każdy, kto informuje służby O czymś, co nie ma miejsca, no, angażuje te służby, a to są potworne koszta. Taki patrol jeden czy drugi, no, jest akurat w tym miejscu, gdzie nie powinien być, a w innym miejscu tego patrolu nie ma. Zatem tutaj w tym przypadku uprzedzam, żebyście Państwo tego nie czynili, bo być może ja nie dostałem się do informacji, kto wydzwaniał, ale może ktoś inny się dowie, kto robi Wam takie psikusy, takie rzeczy. Moi drodzy, chcę pokazać Wam, jak wygląda wzór. O, to jest taka lista petycyjna, którą podpisujemy. I żebyście się nie obawiali, moi Państwo, nie ma na tej liście numeru PESEL. Także nie lękajcie się, że wezmę na Was lodówkę albo jakiś traktor wykupię, albo Bóg wie co jeszcze. I przybywajcie jutro, jest piątek, będę Was oczekiwał na ryneczku już od samego rana, obiecuję to solennie. Teraz miałem trochę pracy takiej, no wiecie jak to jest, detektywistycznej, więc ona mnie pochłonęła całkowicie. Ale już od piątku dalej zbieramy podpisy, podpisujemy się pod petycją. Dziękuję tym, którzy wierzą, że coś się może zmienić, oraz trzymam kciuki za tych, którzy są nieufni, aby no, zmienili swoje podejście do tego tematu. Tu was, moi drodzy, nikt za to nie ukarze i tak dalej. Tutaj nie ma takiej możliwości prawnej, żeby na was wpływać, na tych, którzy podpisują się pod tą petycją, bo różne rzeczy się dowiaduję od różnych ludzi, że, że, no, że ja tutaj wytaczam armaty przeciwko Układowi Gorzowskiemu, że Układ Gorzowski mnie zniszczy, że ja atakuję tutaj no, symbole tego miasta i że w ogóle, w ogóle narażam się. Moi drodzy, warto mieć jakąś ideę, jakąś myśl i warto w coś wierzyć, bo jak śpiewają w piosence jednej, trudno nie wierzyć w nic. Dlatego wierzmy, moi drodzy, w coś, w co, do czego macie przekonanie. Wierzmy, że świat można zmieniać, ale trzeba to zacząć od siebie samego. Od zawsze jest tak, zacznijmy świat zmieniać od siebie. I ja tak to właśnie czynię. Mimo przeszkód, mimo różnych kłód pod nogi, które mi teraz są rzucane, ja ten świat powoli chcę zmieniać. I zaczynam właśnie od siebie. Moi drodzy, nie mam informacji od pana Tomka, kiedy ma spotkanie z policjantami. Chyba jeszcze takiego terminu nie ustalono. Wiecie, o czym myślę, wiecie, o kim myślę. Nasz rodzimy bohater, gorzowianin Tomasz, który odważył się zdjąć to bóstwo ze ściany.
I zostały mu wykręcone ręce. Dopadli go dwóch naszych krzepkich radnych. Był to komandos aktor. No, sprawił się, zagrał tutaj Rambo. No, szacun, chylę czoła naszemu aktorowi z Teatru Osterwy. Może dostrzeże go Hollywood i może czasem wystąpisz tam gdzieś w jakimś fajnym filmie o gangsterach, o tych dobrych oczywiście i o tych złych, a ty będziesz tym dobrym. Oczywiście. No i tutaj pan Wilczewski też się spisał, no, obywatelska postawa. Ta, tak swoją drogą sobie myślę, ciekawe, gdyby gdzieś się toczyła jakaś bójka na ulicy, ktoś kogoś krzywdził i tak dalej. Czy panowie też mielibyście taką odwagę cywilną, żeby tam podejść i interweniować? A tutaj w takiej sprawie, gdzie jesteście na sali, jesteście tymi radnymi, tymi wybranymi, słuchajcie, z wielu, jedynymi w swoim rodzaju, no tutaj interweniujecie jo, o dobre imię towarzysza Władysława oczywiście. Moi drodzy, taka jest jeszcze tutaj refleksja, że tak naprawdę nic się nie skończyło u mnie, czyli ten etap zbierania podpisów wciąż trwa i liczę na was, że tego strachu będzie w was coraz mniej. Chociaż jest mi przykro słuchać, jak otrzymuję informacje, i to w różny sposób, i internetowo również, że za dużo się dzieje, że naprawdę nie wiadomo, co o tym myśleć, że, że pan może tutaj no, działa w jakiś taki sposób nielegalny i tak dalej, i tak dalej. Jest masa takich wątpliwości, masę pytań. Powiem wam krótko. Działam zgodnie z prawem. Uważam też, że każdy z was, z nas może robić to samo i tak samo. Póki co nie ma jeszcze tego rygoru, który Unia chce narzucić i ocenzurować dosłownie wszystko. Także każda akcja wtedy nie, nie miała miejsca bez formalnej zgody urzędującej. Jak wiemy, jeżeli ja będę protestować przeciwko panu prezydentowi i napiszę takie, taki wniosek do pana prezydenta: panie prezydencie, ja proszę, żeby dał pan zgodę, że ja wyjdę na sesję z pana takim plakatem niefajnym i ja będę przeciwko panu protestować, to wiadomo, że pan prezydent takiej zgody nie da, czyli faktycznie, formalnie ja nie będę mógł tego uczynić. Jest to pewien absurd, ale na szczęście konstytucja i jej paragrafy chronią nas w jakiś sposób i dają nam takie preferencje, że możemy korzystać z tej wolności słowa, wolności wypowiedzi, wolności sprzeciwu, moi drodzy. Tak, sprzeciwu, takiej obywatelskiej postawy. Sprzeciwiam się, mimo że Rada Miasta tak, wybiera, mimo że pan prezydent podpisuje, ja mam prawo do sprzeciwu.
Bo to nie jest komuna, moi drodzy, gdzie wszyscy myśleli jednakowo i wszyscy jednomyślnie głosowali i wszyscy jednomyślnie podejmowali kolejne ustawy, a pan Władysław wie, o czym, co mam na myśli i o czym mówię. Były takie czasy, kiedy, jak to śpiewał jeden bard, bardzo znany bard, nuty wolą tańczyć solo, ale wiedzą do re mi fa sola, że to pachnie samowolą. Znacie dalszy tekst? No właśnie, zapraszam. Zatem słuchajcie, naprawdę korzystajmy z tej demokracji, z tej swobody jeszcze, póki ona jest. I naprawdę, jeżeli macie taką, no, taką chęć podpisania się pod moją petycją, to zapraszam jutro na ryneczek Świętego Jerzego. Co do tego złodziejaszka, to jak mówiłem wcześniej, uchylę rąbka tajemnicy już znacznie więcej. W tej chwili jest chroniony prawnie, nie mogę o nim powiedzieć dużo, dopóki się sprawa nie zakończy, ale myślę, że to będzie bardzo krótki czas, kiedy zakończymy ten temat, gdyż mamy czarno na białym, kto co robił, kiedy, są zdjęcia, są filmy, więc z tym nie będzie żadnego problemu. To już jest ustalone i trwa się, idzie to w tę stronę, żeby tę sprawę jak najszybciej zakończyć. Moi drodzy, chciałem Was jeszcze powiedzieć o tym, że moje stowarzyszenie, które cały czas buduje, jest w budowie, tu się nic nie zmienia, oczekuję też na kolejne osoby, które chciałyby się w jakiś sposób pokazać i wykazać. To stowarzyszenie nie będzie zdominowane przez moją osobę, to znaczy, że to będzie ciało demokratyczne, będziecie mogli sobie pogadać, porozmawiać i coś wspólnie będziemy mogli razem ustalić. Tutaj nie mam zamiaru siebie lansować jakiegoś, na jakiegoś wodza, <laughs> słuchajcie, ja nie będę jakimś tam wodzem, ale będę sobie za takie prawo jakby zaklepię do pewnych tutaj głównych myśli i nad którymi możemy przejść do dyskusji. To na temat stowarzyszenia. Też apel do tych, którzy się wahają i którzy się już wycofują po tym, co się stało na ryneczku, po tych policyjnych interwencjach. Słuchajcie, nie lękajcie się. Naprawdę, życie mamy tylko jedno. Naprawdę nie ma czego się bać. Jeżeli w coś wierzymy, wierzymy mocno i prawdziwie, to róbmy to. To po prostu nie obawiajmy się. Te struktury, które funkcjonują w Polsce, w naszym kraju, są osadzone w prawie. Te struktury siłowe na przykład nie mogą sobie pozwalać na jakieś takie spontaniczne reakcje, typu dzisiaj zabierzemy tego, a jutro zwiniemy tamtego. To wszystko musi być uzasadnione i mieć swoje uzasadnienie w prawie. Jeżeli jest zgłoszenie na mój temat, że coś robię złego, to ten ktoś musi się liczyć z konsekwencjami. Jest ta kara, która tam występuje w postaci półtora tysiąca złotych.
Nie dowiedziałem się, czy osoby, które zawracają głowę policji i dzwonią na policji, na policję w mojej sprawie, czy takie osoby zostały ukarane. Mam nadzieję, że policja będzie bardziej stanowcza i już jakby znając trochę temat, co robię i dlaczego to robię, z tymi osobami się rozprawi, tak jak przewiduje prawo. Że Państwo sobie żartów nie czyńcie, bo tak robić nie wolno. Cóż, moi drodzy, i życzę Wam dzisiaj wszystkiego dobrego. Zapraszam Was jutro na ryneczek Świętego Jerzego. Kto będzie chciał, to ze mną porozmawia. Nie lękajcie się naprawdę, policja nie bije, nie używa pałek, nie używa przemocy jak w stanie wojennym czy za tak zwanej komuny. Wtedy by pozamiatała to błyskawicznie i wtedy być może jakiś rower by mnie przejechał, albo bym szedł i bym się przewrócił, tak? Tak nieszczęśliwie, żebym się już tak nie podniósł. Mamy inne czasy, wierzmy w tą demokrację, w którą jeszcze mamy i po prostu róbmy swoje. Zapraszam raz jeszcze, nie przerażajcie się trudnościami, w bólach się rodzą wspaniałe rzeczy nieraz i wierzmy w to, że tym razem też w Gorzowie coś się zmieni, coś się zmieni na lepsze. Wreszcie w jakiś sposób ukruszeje ten nasz gorzowski układ, bo on niestety jest. Jeżeli ktoś miał do, co do tego wątpliwości, to chcę powiedzieć dzisiaj, że jest taka nieformalna, nieformalne porozumienie między ugrupowaniami, które tak z natury rzeczy powinny się gryźć, a one tam współpracują ze sobą. Moi drodzy, kawa mi stygnie, <laughs> muszę już kończyć. Ciacho leży też w wyśmienitej kondycji, więc zaraz je będę pałaszować. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, bądźcie ze mną w kontakcie. Zapraszam jutro, czyli w piątek, na ryneczek Świętego Jerzego. Zbieramy podpisy, akcja trwa, nie bójcie się. Cześć.
A co pan sobie tutaj tak pan leży, tak pan?